Jest wtorek, 4 lipca. Wyobraź sobie, że stoisz przy brzegu jeziora wraz z twoimi przyjaciółmi. Wsiadacie do wynajętej łodzi i decydujecie, by popłynąć w kilkugodzinny rejs na drugi brzeg. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
Gdy Jezus wszedł do łodzi, poszli za nim jego uczniowie. A oto zerwała się wielka burza na jeziorze, tak że fale zalewały łódź. On zaś spał. Wtedy przystąpili do niego i obudzili go, mówiąc: Panie, ratuj, giniemy. A on im rzekł: Czemu bojaźliwi jesteście, ludzie małej wiary? Potem powstawszy zgromił wichry i jezioro i nastała głęboka cisza. A ludzie pytali zdumieni: Kimże on jest, że nawet wichry i jezioro są mu posłuszne?
Najczęściej w naszym życiu jest sporo rutyny. Nauka, praca, obowiązki rodzinne. Jednak co jakiś czas życie nas zaskakuje. Zdarzenia, na które nie jesteśmy przygotowani, mogą sprawić, że tracimy pełną kontrolę, a niekiedy nawet grunt pod nogami.
Uczniowie Jezusa przeżywają dziś podobną sytuację. Gwałtowna burza krzyżuje ich plany i wywołuje lęk o własne życie. Kiedy ostatnio przeżyłeś coś, co cię zaskoczyło? Jaka była twoja reakcja? Doświadczenie rybackie uczniów nie wystarcza im, aby opanować łódź miotaną przez szalejący sztorm. Czują się bezsilni i zdają sobie sprawę, że potrzebują pomocy. Budzą Jezusa, który jest dla nich ostatnią deską ratunku. Jak wygląda Twoje doświadczenie przeżywania życiowej burzy i bezsilności z Bogiem?
W naszym życiu są okresy, w których mamy wrażenie, że Bóg jest nieobecny i śpi, ale też takie, w których doświadczamy Jego realnej obecności i mocy. Słuchając jeszcze raz tekstu Ewangelii, pomyśl, jak teraz doświadczasz Boga.
Gdy Jezus wszedł do łodzi, poszli za nim jego uczniowie. A oto zerwała się wielka burza na jeziorze, tak że fale zalewały łódź. On zaś spał. Wtedy przystąpili do niego i obudzili go, mówiąc: Panie, ratuj, giniemy. A on im rzekł: Czemu bojaźliwi jesteście, ludzie małej wiary? Potem powstawszy zgromił wichry i jezioro i nastała głęboka cisza. A ludzie pytali zdumieni: Kimże on jest, że nawet wichry i jezioro są mu posłuszne?
Na zakończenie modlitwy wyobraź sobie, że dopływasz do brzegu jeziora. Wsłuchaj się w ciszę, która cię otacza, i zobacz Jezusa, który ci towarzyszy, gdy już wysiądziesz z łodzi.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.